Siemanko, mam nadzieję, że u was wszystko dobrze. Dotarłem do stolicy Bahamów, Nassau. Ci, co oglądali poprzedni odcinek, no to wiedzą. Jeśli ty nie oglądałeś, no to obejrzyj sobie. No i zobaczymy, co w tym Nassau ciekawego. Dobra, wyszłem w końcu z tego portu. A tu na dzień dobry już są posługi. Pierwsze wrażenie spoko. Fajne wibracje. No na pewno Nassau różni się od tamtej wyspy. Tam to cisza, spokój, a tu muzyka. No po prostu tętni tu życiem. No, dotarłem w końcu do miasta. Bo jak no wychodzi się z portu, no to tylko pamiątki. To jest właśnie prawdziwe Nassau. Dobra, jestem już w mieście Nassau, chodzę sobie i patrzcie. Ciekawy domek. Podobny do domków, które były w Key Westie. Tylko struktura trochę inna, nie? A chodząc sobie nadal po mieście, patrzcie, jaka tragedia. Chyba dom się spalił. Co za nieszczęście. Był dom, nie ma domu. I co poradzić?
Dobra, teraz jestem w centrum miasta. Myślę, że widać to przez ruch drogowy. Tutaj jakiś sklep z torebkami i pewnie też z obuwiem. O, tak wygląda autobus w Nassau. Tutaj nawet nie wiem, co tam jest.
Między tymi dwoma różowymi budynkami znajduje się parlament, a naprzeciwko The Parliament Square, czyli plac parlamentu. Tutaj turyści sobie strzelają fotki, nic dziwnego, ten plac jest dosyć ważny. Ciekawią mnie te dwa budynki, ten niebieski i ten różowy. No, z bliska widzę, że to są butiki z pamiątkami, więc tam nie będę nawet wchodził. Tu są same butiki, tak jak przy porcie, a ja chcę zwiedzić miasto, więc chyba wezmę taksówkę.
Dobra, teraz weszłem do takiego targu. Zobaczymy, co tu mają.
Smoke weed.
No, takie pamiątki. Ale to się wszystko powtarza. Wszystko pod jedno kopyto. Dobra, wykupiłem sobie wycieczkę za 25 dolarów. A w niej jest zwiedzanie hotelu Atlantis i trochę na plaży, nie? Patrzcie, taki hotel robi wrażenie. No, ledwo weszłem i już butiki. Podobnie jak w tym hotelu w formie gitary, nie? Dobra, teraz wyszłem z tego hotelu, a na zewnątrz patrzcie. Same jachty. Ula gołębie. No i te jachty, no z pewnością służą na wycieczki wodne albo inne, takie jak zwiedzanie Bahamów.
No, tu mi się podoba. Logiczne. Sam luksus. Ha! Kolumbijskie szmaragdy. Nie wiem, czy to są prawdziwe szmaragdy. No z Kolumbii. A nawet jeśli są, to mega drogie. Lepiej polecieć do Kolumbii. Tam to możesz znaleźć jeden sygnet z szmaragdem za około 50 dolarów. A tu znowu jachty. Ale fajnie. Dobra. Obiecałem wam plażę w Nassau. Proszę bardzo. Dotrzymałem słowa. Tu też jest pięknie. Też prawie nikt się nie kąpie. Tylko tam dzieciaki trochę. A woda jaka jest? Z początku zimna, ale szybko się można przyzwyczaić. Jak w Miami Beach. Tu jest też cisza, spokój. Jak na tamtej wyspie. Drugie przeciwieństwo. Centrum miasta, no. To tam głośno. A, i musicie wiedzieć jeszcze, że jest taka znana wycieczka tutaj. Za 130 dolarów chyba. Że kąpiesz się z świniami. <laughs> Ja takiej nie wykupiłem, bo uznaję, że to się nie opłaca i że szału nie ma. Oczywiście nie wiem, czy to jest fajne, czy nie, bo nigdy tego nie robiłem. Ale gdybyś chciał, proszę bardzo. To jest tylko moje zdanie. A tam daleko też fajne widoczki.
Chciałem tam pokazać mewy tutaj. One się różnią od zwykłych mew. Mają czarną głowę. Taka ciekawostka. Słuchajcie, statek właśnie odpływa. Niestety żegnam się z Nassau, ale także ostatecznie z Bahamami. Ale przede mną jeszcze dwie wyspy. Ci, którzy oglądają, śledzą mnie od początku, no to wiedzą jakie. A jeżeli jesteś nowy, no to zapraszam Cię do oglądania kolejnych odcinków, no to będziesz wiedział jak. Myślę, że filmik mi się udał. Jeśli odcinek Ci się podobał także, no to zostaw łapkę w górę, udostępnij film, komentuj, nie zapomnij też zasubskrybować kanał. No i włącz dzwoneczek, żeby nie przegapić nowych filmików. Cześć!